Cześć, z tej strony Kador, a to jest kolejny gameplay z Farming Simulatora 15. W dzisiejszym odcinku mam w planie dwie rzeczy. Pierwszym jest ścielenie słomy krowom oraz ich karmienie. Drugą jest to wyprawa do lasu, ale dość krótka wyprawa, bo będę ścinał drzewa w troszeczkę niewłaściwy sposób, ale to w dalszej części filmiku, który będzie głównie przegadany, więc skupcie się na tym, że będę głównie gadał, aniżeli skupiał się na tym, co się dzieje na ekranie. Ale najpierw tu zostało mi troszeczkę słomy z ostatniego razu, więc postaram się pościelić jak najwięcej, żeby móc przygotować paszę. I okej, zaczynamy, bo naprawdę informacji jest mnóstwo, są jeszcze tematy od was, ale nie wiem, czy zdążę je na ich temat się wypowiedzieć, bo tego wszystkiego jest po prostu za dużo. Okej. Pierwszą rzeczą jest to, że w opisie do filmiku znajdziecie link do ankiety. W tej ankiecie zagłosujecie, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku z Farming Simulatora 15 z serii pierwszej. Nie znajdziecie w tej ankiecie wyprawy do lasu, ani karmienia krów, no bo to już robię w tym odcinku, więc po prostu tego tam nie znajdziecie. Ale znajdziecie mnóstwo innych rzeczy i to, co wygra, to za tydzień będę robił w serii pierwszej, a to, co zajęło kolejne 3 miejsca bądź kolejne 5 miejsc, to będę robił po prostu w następnych odcinkach, żeby było, że będę nagrywać to, co wy chcecie oglądać, więc możecie głosować, jaką czynność chcecie oglądać, jaką pracę polową, żebyście poczuli się, że macie wpływ na to, co nagrywam. Oczywiście są tam takie czynności, które jestem w stanie wykonać. Nie ma tam na przykład zbioru ziemniaka, bo ja nie mam żadnych maszyn do właśnie tej czynności. Ale tam jest zresztą w ankiecie napisane, są takie maszyny, które mogę ewentualnie dokupić. Zresztą to jest właśnie napisane w ankiecie. Tak więc głosujcie. Ok, ale ja dalej będę robił paszę dla krów. I w międzyczasie przejdziemy do kolejnej informacji. Giant Software zapowiedział, że na targach Gamescom, które odbędą się od 5 do 9 sierpnia, ale oni tam przyjadą 8 sierpnia, to będą pokazywać nową grę. Niestety nie jest to Farming Simulator 17, tylko Farming Simulator 16. A co to jest Farming Simulator 16? Jest to wersja na platformy mobilne, czyli jakieś 3DS-y, PlayStation Vita, Androidy i tak dalej, czyli jakieś tam konsole te przenośne, smartfony, tablety i tak dalej, więc nie ma się z czego cieszyć. Pewnie większość z Was by chciała, żeby pokazywali Farminga 17, czyli tą pełnoprawną część. Ale informacje o Farming Simulatorze 17 również mają się pojawić na targach Gamescom i już mówię co. Mój widz o niku Erebancex 535, też jakieś wymyślne niki tworzycie, a później mam problem to przeczytać. Jak źle przeczytam, to naprawdę sorry. Poprawcie mnie w komentarzu. Otóż on przekazał mi info i to bardzo szybko o tym, że powstaje prawdopodobnie kolejne, ale duże DLC, coś jak Titanium do Farminga 13, które chyba będzie się nazywać, chociaż to jeszcze nie jest potwierdzone, DLC Fortschritt. Oczywiście, o ile dobrze czytam tą markę ciągników, też się mogę mylić. Ciągników i maszyn rolniczych ogólnie. Byłoby to DLC z maszynami typowo wschodnioeuropejskimi, czyli może jakieś Belarusy jeszcze, Zetory i może Ursusy, także jakieś polskie marki, wiadomo. I również w tym DLC ma się pojawić, słuchajcie uważnie, mapa w klimatach wschodnioeuropejskich, czyli innymi słowy w klimatach Polski, można powiedzieć, ponieważ ta mapa, na której teraz gram, Bjornholm, ona jest napisana, że jest w klimatach skandynawskich, ale nie ma, czy to jest Norwegia, Szwecja i tak dalej, więc możliwe, że tamta mapka również będzie napisane, że jest tylko w klimatach Europy Wschodniej, ale niekoniecznie, że Polski, ale można się spodziewać, że właśnie będzie to mapka Polski w polskich klimatach, a przynajmniej ja na to liczę. I na razie jest mało informacji o tym DLC, więcej pewnie dowiemy się na targach Gamescom, właściwie zarówno o tym DLC, jak i złotej edycji, czyli pewnie wydaniu wszystkich DLC, pełnej wersji gry oraz wszystkich DLC do Farming Simulatora. To pewnie więcej dowiemy się na targach Gamescom. I od razu zapowiadam, jeżeli te DLC będzie tak duże jak dodatek Titanium, w sensie będzie miał tyle map, tyle maszyn oraz nową mapę, to wtedy te DLC kupię i będę z niego coś nagrywał. Prawdopodobnie wtedy może powstanie nawet trzecia seria Farming Simulatora właśnie tylko z tej nowej mapy. Ale to jeszcze jak będzie więcej informacji, to się bardziej będzie planować, to póki co są takie wczesne informacje. Ale odcinek jest przegadany, masakra. Następną rzeczą jest to, że do gry został dodany darmowy, no właściwie to nie jest DLC, tylko darmowa modyfikacja, ale oryginalna, zrobiona przez Giant Software i została udostępniona na oficjalnej stronie z modami. Modyfikacją tą jest Amazone Pantera, czyli to coś, co było, ten opryskiwacz samobieżny, który był w Farmingu 13, został dodany do wersji konsolowej.
ale tylko na te nowe konsole. I teraz został udostępniony w formie darmowej aktualizacji na PC. No to są moje opryskiwacze z serii drugiej, ale to jest właśnie ten mod. Bardzo drogi, więc na razie go nie będę kupować. Link oczywiście znajdziecie w opisie do filmiku. A właśnie info o tym modzie podesłał Krzysztof KL, on napisał o tym najszybciej, więc dzięki mu za to. Dobra, co ja tam jeszcze mam do obgadania? Oj, bo odcinek jest strasznie przegadany, masakra, tyle informacji dawno nie było chyba. A co to będzie dopiero po targach Gamescom? Dobra, może przejdziemy powoli do jakichś tematów. A, właśnie. Pierw musimy sobie troszeczkę pewne rzeczy wyjaśnić. Jeżeli ktoś ma temat, pomyślał nad jakimś tematem i zachce go napisać w komentarzu, żebym ja się wypowiedział na temat niego w następnym odcinku, to niech to będzie naprawdę temat, a nie pytanie. Temat, czyli coś, na co ja się będę mógł wypowiedzieć przez więcej niż 5 minut, może nawet połowę odcinka albo 1/3 odcinka, a przynajmniej więcej coś niż jakieś 5 minut. To jest właśnie temat, a nie pytanie na przykład. Napisze ktoś, dla przykładu oczywiście, Kador, w następnym odcinku to są tematy dla ciebie. Powiedz, jak się nazywasz, ile masz lat, i na przykład gdzie mieszkasz. No to nie jest, słuchajcie, temat, to jest pytanie, bardziej do Q&A lub po prostu do odpowiedzenia w komentarzu. Tematem jest na przykład, co sądzisz o grach RPG, czy je lubisz i jakie są ich zdanie twoje zalety, to oczywiście to jest przykład. To jest temat, na który ja się mogę obszernie wypowiedzieć. Trzeba to rozróżniać. Dlatego, jeżeli ktoś ma dla mnie temat, naprawdę temat, coś bardziej obszernego, to niech przed tym tematem da literkę, dużą literkę T w nawiasie kwadratowym bądź zwykłym, obojętnie. A jeżeli ktoś ma zwykłe pytanie, na które mam odpowiedzieć w komentarzu, bo to naprawdę da się na nie odpowiedzieć w mniej niż 10 słów, więc to nie można nazwać tematem, to niech weźmie literkę w nawias kwadratowy lub zwykły literkę P i wtedy ja będę to rozdzielał, bo dajecie dużo takich rzeczy, na które ja mogę bezpośrednio odpowiedzieć w komentarzu, bo są za krótkie na tematy i bym tylko co chwilę w odcinku zerkał na telefon, co to napisaliście i by taki gameplay słaby chyba trochę wyszedł. Dobra, wszystkie gałęzie obcięte. A dlaczego miało być to takie dziwne ścinanie drzew? Już tłumaczę, bo ja nie będę tego ciął na kawałki, tylko całe je wpierdzielę tutaj do stawiku. Okej. A, jest nieprzełączone chyba na... Nie, jest przełączone. Dobra, zrobimy to w taki inny sposób. Oho, dobra. Czyżby miał być problem? O, dobrze idzie. Podjedźmy sobie kawałeczek. O, tak powinno wystarczyć. I teraz spróbujemy to załadować. Ja tak na swoim save'ie, kiedy zarabiałem pieniądze, to w ten sposób to robiłem. Tutaj chyba robiłem to tylko raz, ale teraz myślę, no kurde, nie chce mi się jechać teraz do lasu, w sensie, ja już bym chciał mieć te maszyny Ponsse, wtedy by szybciej szło, tak muszę piłować, ładować i tak dalej, i tak dalej. Więc pomyślałem sobie, czy by nie zrobić troszeczkę takiej innej wyprawy do lasu, żeby było troszeczkę bardziej ciekawie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, leż. Leż teraz. Ja sobie podjadę tutaj do tego zbiornika wodnego. Tak więc w tym odcinku nie będę wypowiadał się na żaden temat, który ktoś napisał, tylko napiszcie jeszcze raz. Jeżeli to jest temat naprawdę, na który mam się wypowiedzieć bardziej obszernie, to dajcie w nawiasie literkę T. Jeżeli to jest krótkie pytanie, to literkę P. Dobra, mam 217 tysięcy, ile będę miał? Tylko plus 17 tysięcy, to mało, to już chyba lepiej było normalnie mi pociąć. No ale trudno. Uff, ale się rozgadałem, więc podsumujmy sobie jeszcze raz, patrząc się na moje krówki, które są bardzo dobre, bo mi mleko produkują, a z tego mam pieniądze. Tak więc to są bardzo dobre krówki. Podsumowujmy jeszcze raz. W opisie do filmiku macie ankietę, głosujcie, co mam robić w następnym odcinku. Drugim jest to, że powstaje Farming Simulator na platformie mobilnej i będzie się nazywać Farming Simulator 16. To jest druga informacja. Więcej będzie na targach Gamescom. Informacji, może jakiś gameplay albo zwiastun. Drugą informacją, znaczy trzecią informacją jest DLC Fortschritt i Farming Simulator Złota Edycja. Wiadomo, że takie rzeczy powstają. DLC pewnie będzie z nową mapką oraz stack pewnie będzie podobnie rozmiarem do DLC Titanium do Farminga 13 i ja podejrzewam, że ukaże się gdzieś tak w październiku, ale to są tylko takie moje podejrzenia. Co jeszcze? No, został dodany ten Amazone Pantera, ten oryginalny mod, więc link macie w opisie do filmiku. No i chyba to wszystko. Jak już mówiłem, macie temat, to w nawiasie literka T, a jeżeli jest to krótkie pytanie, to w nawiasie literka P.
Okej, odcinek nie był może za długi, ale dlatego, że był przegadany. Następne odcinki będą dłuższe, bo będę w nich wykonywał czynności te, które zagłosujecie w ankiecie. Przynajmniej 5 następnych odcinków to będzie 5 kolejnych miejsc, jakie zdobyły najwięcej głosów w ankiecie. Tak więc w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć.